Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Agata, a przed nami joga o specjalnym przeznaczeniu. To sekwencja, którą możecie wykonać za każdym razem, kiedy już prawie włączyliście swój ulubiony serial, już prawie kliknęliście play, ale przypomniało Wam się, że praktyka nie zrobiona. Zatem rozwijajcie matę i zaczynamy. Zaczniemy od ulubionej pozycji prawie wszystkich joginów, od pozycji dziecka. Usiądźcie na piętach, rozszerzcie kolana, wyciągnijcie się, odłóżcie czoło. Jeżeli z jakichś powodów jednak jest to dla Was niekomfortowe, możecie też położyć się na plecach i przyciągnąć nogi do klatki piersiowej, trzymając je w lekkim rozkroku. Przedramiona mogą sobie luźno leżeć na macie. Odsuwamy barki od uszu i weźcie spokojny wdech i wydech. Po chwili przenosimy tułów do lewej nogi i prawą rękę wyciągamy troszeczkę dalej, rozciągając prawy bok. Potem sięgamy daleko rękoma i to samo na drugą stronę. Tułów jest do prawej nogi, lewa ręka troszkę dalej. Wróćcie do środka i w swoim tempie przejdźcie do klęku podpartego. Palce dłoni szeroko. I tutaj kilka razy zrobimy pozycję kota i krowy z wdechem wklęsłe plecy od miednicy i wydech, zaokrąglony kręgosłup. W takim zakresie, w jakim jest to dla Was przyjemne. Jeżeli nie jest to przyjemna pozycja dla Waszych nadgarstków, możecie też zejść na przedramiona. Ten zakres ruchu wtedy troszkę się zmniejszy, ale nie szkodzi. I spokojny wdech i wydech. Zatrzymajcie się w neutralnej pozycji. Prawą rękę odkładamy na tył głowy i teraz 3 razy z wdechem rotujemy się do prawej strony. Wdech i wydech, wracamy. I wdech Wydech, powrót. I ostatni raz. I powrót. Zmiana strony. Prawą dłoń zostawcie na macie, lewa ręka z tyłu głowy i 3 razy. Wdech, rotacja. Wydech, powrót. Wdech. I powrót. I ostatni raz. I powrót. Odkładamy lewą dłoń na matę. Stąd podwińcie palce stóp i powoli przejdziemy do psa z głową w dół. Odepchnijcie się od rąk, przenieście ciężar ciała na nogi i zegnijcie raz jedną, raz drugą nogę. Delikatnie drepczemy, pamiętając, żeby plecy były proste, pięty mogą natomiast być oderwane, nogi zgięte. I powolutku przejdźcie stopami do przodu, do pozycji półskłon. Proste nogi, proste plecy, wyciągamy się. Super. Odłóżcie dłonie, prawą nogę zostawcie z przodu, lewa noga do tyłu. I teraz odstawiamy całą lewą stopę i powolutku wchodzimy sobie do wojownika pierwszego. Ręce możecie zostawić na biodrach i zostać tutaj kilka oddechów, albo zginamy ręce przed sobą i teraz lewy łokieć zakładamy na prawy. Może jeszcze połączą się dłonie. Ściągamy barki w dół, łokcie do przodu, dłonie do góry. Prawa noga zgięta, próbujemy docisnąć zewnętrzną krawędź lewej stopy. Możecie delikatnie spojrzeć w górę, pociągnąć ręce do góry, bardzo malutki ruch. Wdech i z wydechem rozluźniamy wszystko, odkładamy dłonie, odrywamy lewą piętę, lewe kolano wraca na matę i zginamy prawą nogę do pozycji gołębia. Lewa noga odjeżdża do tyłu, prawa pięta przy lewej pachwinie. Schodzimy na przedramiona albo wysuwamy się daleko do przodu. Jeżeli czujecie tutaj ból w kolanie, możecie ominąć tę pozycję. Jeżeli dzieje się tak, że prawe udo mocno jest podniesione, to możecie podłożyć zwinięty ręcznik lub kostkę pod prawe udo. 3 spokojne oddechy. I powoli wracamy na dłonie. Wracamy do psa z głową w dół. Bierzemy wdech i z wydechem podchodzimy stopami do przodu. Półskłon, czyli prostujemy nogi, prostujemy plecy i z wydechem kręg po kręgu. Rol do góry, wdech, unieście ręce i z wydechem lewa noga zostaje z przodu, odstawiamy prawą nogę do tyłu. Odstawiamy całą prawą stopę i wspinamy się delikatnie do wojownika pierwszego, lewa noga zgięta. Wspaniale.
I teraz możecie dodatkowo prawą rękę założyć na lewy łokieć, może jeszcze dłonie się połączą, barki w dół, łokcie do przodu, lewa noga zgięta. Oczywiście w takim zakresie, żeby nie cierpieć, <laughs> dajemy sobie troszkę luzu mimo wszystko. I jeżeli to jest ok, komfortowe, to zapatrzymy za rękoma, które są uniesione troszkę. I wdech z wydechem rozluźniamy, odkładamy dłonie, prawe kolano, lewa noga zgięta do pozycji gołębia, prawa noga odjeżdża. Kilka oddechów. Tutaj spróbujcie nie opadać całkowicie na lewe biodro, tylko prawe biodro też troszeczkę schodzi w dół. Może wolicie ten wariant z wyciągnięciem się, odłożeniem czoła. I super. Wspinamy się na dłonie. Tym razem opadamy na lewe udo, przenosimy prawą nogę do przodu. Obie nogi zgięte z przodu, ręce z tyłu. I otwieramy klatkę piersiową. Możemy się jednocześnie poprzeciągać tutaj troszeczkę. Wspaniale. Usiądźcie w siadzie skrzyżnym, zaplećcie ręce z tyłu i z wdechem otwórzcie klatkę piersiową i tak samo możecie się troszkę poprzeciągać. Rozluźnijcie i następnie usiądę sobie do Was przodem, zginamy ręce do 90 stopni i na zmianę. Jedna ręka jest skierowana do góry, druga w dół. Kilka razy z oddechem zmieniajcie ten ruch. Spokojny oddech. I jeszcze jeden raz. Zmiana kierunku. I rozluźniamy. Rozluźniamy, rozluźniamy. Po czym przenieście sobie lewą rękę do prawej strony, przyciągając ją prawą ręką. I to samo druga.
Luzik, z wdechem wydłużamy plecy i skręcamy się do prawej strony. Rośniemy, rośniemy, wydłużając się w lędźwiach. Wdech, wydech, środek. Jeszcze jeden wdech i z wydechem skręt do lewej. Wdech, wydech, środeczek. I teraz słuchajcie, zrobimy sobie taki śmieszny ruch. <laughs> Lewa noga jest położona na macie. Prawa noga jest zrotowana do zewnątrz, odwiedziona. I teraz prawą rękę wysuwamy sobie tutaj wzdłuż łydki, rośniemy i delikatnie skręcamy się do lewej strony. Kto chce, zostaje tutaj. Możecie też wybrać drugi wariant, w którym odkładamy całą lewą rękę, odpychamy się od niej, odrywamy biodra. Prawa ręka idzie nad głową, prawa stopa wchodzi na palce i rozciągamy przód ciała i prawy bok. Wdech i wydech, wracamy. I teraz zmiana strony, czyli prawą nogę kładziemy, lewa noga jest odwiedziona do boku, biodro zrotowane, lewa ręka wzdłuż lewej łydki, prawa ręka podpiera nas tutaj z prawej strony, rośniemy i można jeszcze spojrzeć w prawo. Można zostać tutaj, albo odkładamy prawą dłoń i odpychamy się od prawej ręki, wypychamy biodra. Może jeszcze lewa stopa wchodzi na palce, lewa ręka sięga za głowę. I wdech, z wydechem wracamy. Super. I ostatnia dzisiejsza pozycja to połączone stopy, pozycja leniwej ostrygi. Odsuwamy pięty od siebie i na spokojnie przechodzimy do delikatnego skłonu, takiego, w którym możecie się pokołysać. I z wdechem unieście tułów, usiądźcie sobie na sam koniec w siadzie skrzyżnym, wydłużcie plecy.
Zamknijcie oczy, jeżeli to jest komfortowe. I weźcie duży wdech i swobodny wydech. Otwórzcie oczy. Jeżeli tylko macie ochotę, możecie sobie jeszcze przejść do relaksu. Nie wiem, co planujecie oglądać. Jeżeli coś bardzo stresującego, to może lepiej nie wyciszać się wcześniej jakąś długą relaksacją, ale myślę, że na kilka oddechów każdy może się położyć. Dajcie sobie ten czas. Ja Wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi jogami na specjalne okazje i do zobaczenia.